I witam was bardzo gorąco i serdecznie, z tej strony Pico, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Zagrajmy w Minecraft z modami. Tym razem mody um, są troszeczkę inne, gdyż mamy zainstalowane mody na przykład Furniture Mode, um, Treecapitator, Backpack, Craft Guide, Galacticraft, co jest właśnie nowością w tym, w tym, tej serii jakby, Inventory Tweaks, Pixelmon, um, Basic Components, czyli jakiś tam, w sumie nie wiem, co to jest. Okej. I minimapę. Um, tak więc tak, tutaj mamy jakieś tam nowe światy, usuwamy, bla, bla. I tak, od razu wyjaśnię, czemu, czemu nowy jakby nowa seria z Minecrafta. Nagrywam Minecrafta, gdyż um, poprzednia seria, poprzedni sezon, można powiedzieć, był trochę niewypałem. A teraz dostałem jakby nowego kompa, więc, więc mogę zacząć to e, w końcu nagrywać. W końcu może to jakoś iść i całkiem nowe, fajne mody wyszły, więc, um, więc byłoby fajnie. Nawet nie wiem, który to jest sezon już z kolei. Czwarty? Piąty? Zagrajmy w Minecraft z modami. Sezon. Um, czekajcie. Sezon. Znak zapytania. <laughs> Ja. No więc tak, wszystko zostawiam tutaj na ten. To wpiszę datę swojego urodzenia. O. dziesiąty siódmy rocznik, czerwiec drugi. Dobra, tak zaczynamy przygodę z Minecraftem. Z Minecraftem na modach. Wiem, że ta seria ostatnio nie była zbyt interesująca. O! Welcome to the world of Pixelmon. Thank you for installing this mod. Now please pick your desired starter Pokemon. Co to jest w dupę konia za Pokémon? Turtwig jakiś, nie znam gościa. Piplup. W ogóle to się tak tnie chyba z tyłu, tak troszeczkę. Squirtle, Totodile, Charmander, Cyndaquil, Chikorita, Treecko, Bulbasaur. Bulbasaur. Bulbasaur jest O P. Come on. Tak. Lepszego normalnie miejsca nie mogłem mi wygenerować. Seriously. No dobra, idziemy tam. W ogóle jak laguje, pierdykane. Czekajcie, zmienię ustawienie Frapsa może. Z W. Dobra, tak więc jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czemu wywaliło mi grę do pulpitu. Tego się w sumie zastanawiam. Poznałem sobie przy okazji kombinacji i znalazłem Gold Nuggety. Wow, w ogóle what? Gold Nuggety. A, i tu się bije prawdopodobnie Snorlax. Prawdopodobnie to jest właśnie Snorlax. Bije się z czymś. Bo już ubił coś. Lol. Co to jest?
Wow. Poké Center. Wow, fajne. Boksy. Wiecie co, ja sobie chyba wyłączę takie niektóre rzeczy. Widzę, że klatkuje mi gra, nie wiem czemu. Klatkuje po prostu. Takie, takie niepłynne jest to wszystko. Wow. Nie no, seriously, to jest, to jest, to jest właśnie Minecraft, tak? Wszystko klatkuje, nie wiadomo o co kaman. No dobra, zobaczymy, o co chodzi. O! Leczę Pokemona. Dobra, co teraz? O, wyłącza się, dobra. Dobra, chyba ogarnąłem. Nie, pewnie nie ogarnąłem. <laughs> Wiecie co, ja sobie zapiszę jakąś miejscówkę tutaj. Jak to się zapisało? Gdzie to jest? Tu? Eee, waypoints? Nie waypoints. Poke Center. Grało się w Pokemony. <laughs> Dobra. Więc tu będzie Poke Center. Będzie duża zajebista strzałka pokazywała, że tu jest Poke Center. No. Tak więc dobra, idziemy dalej. Ogólnie przydałoby się jakieś drewno wziąć. What the fuck? Co to jest za Pokemon? Jak się wyrzuca Pokemona? O, come on. O. Trafi-, trafiłem. Co to jest? Jason? To jest po-, Poketrener jakiś w ogóle. Tekle użyję na nim Sleep Powder. Fuck. <laughs> Fajne. Ej. <laughs> To nie, to nie było fair. Dobra, <laughs> idziemy go uleczyć znowu. Dobra, tak wyglądają Poketrenerzy, dobra. No to trochę nie, nie za fajnie wyglądają, szczerze mówiąc, no ale... Ale zawsze... What the fuck? Ale zawsze coś. Nie, fajnie się gra, fajny, fajny, fajny feeling gry jest. Ja może taki jeden bym podpierdzielił. Nie wiem, że za szybko to zrobię. Da się to w ogóle podpierdzielić? Wow.
Wow, da się to podpierdzielić, czy nie? Chyba kilofem. Kilofa nie mam niestety. Dobra, w dupie. W ogóle naprawdę dość dawno nie grałem w Minecrafta. To, to trzeba przyznać, że naprawdę sporo, znaczy sporo, dość dawno. O, miał. To są Pokemony rare w ogóle. Seriously. O. Jezu, jaka muzyczka, aż, aż mi się... Normalnie nie wiem. To za krzaczek. Tych krzaczków nie pamiętam. Nie pamiętam krzaczków. Co to jest? Mhm, dobra, to jest zwykły krzak. O, dropnęło coś. Ej, oddawaj moje ten. Oddawaj moje drewno, frajerze. Dobra, zostawię to. A co to jest? Apricorn. Apricorn. Co to jest apricorn? Apricorn. Up, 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 up. Jak sobie myślałem ogólnie, że odcinki z tego nowego jakby Minecrafta mogą trwać gdzieś, nie wiem, po dwadzieścia minut. Co wy na to? dwadzieścia minut to chyba taka um, najlepsza, moim zdaniem, naj, najlepszy czas. Bo Minecrafta, kto lubi oglądać Minecrafta. Ty. Ogólnie Skyrim z modami. Skyrim z modami będzie dalej najważniejszą serią na kanale. Właśnie te Pokémony będą taką podrzędną, one będą wychodziły co dwa trzy dni dopiero. Ale Skyrim będzie wychodził codziennie. Oprócz tych dni właśnie, które, w które będą wychodziły Pokémony. <clears throat> Pokemony. Są to Pokémony, bo to wszędzie Pokémony widzę. Jezu. Frajerze, co mnie straszysz? God damn. Hmm. Zamknij mordę. Dobra. Złapałem tą sadzonkę? Nie, ona znikła, zdążyła zniknąć chyba. Tu gdzieś chyba kolejna spadła. Tu jest. No come on! Nie ogarniam. To mi chyba stworzyło grę ogólnie jako serwer, tak mi się przynajmniej wydaje. Wiecie co, fajnie byłoby tu zrobić sobie domek. Tutaj. W tym miejscu dokładnie. A to nad jakąś wodą, jeśli jak coś już. W ogóle patrz, patrzcie, jakie to jest fajne miejsce. To wszędzie, wszędzie coś jest.
Nie, nie, nie. Właśnie taka, tak, takie fajne miejsce nad wodą. To może zrobię. Kim ty jesteś? Kolejny chyba trener. Ale bez kitu, fajne, podoba mi się. Podoba mi się ogólnie opcja tej gry. Póki co jest fajnie. Zainstalowany jest jeszcze mod... Mod, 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 jak się nazywał? Nie, nie Goldie. Um, aż, aż, aż zobaczę. Aha, nie mogę z tego poziomu. Ale nazywał się właśnie jakoś tak... Nie, nie Golding, fuck. Zamknij mordę, przecież ja nie mogę się skoncentrować. <laughs> On się nazywał... W, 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 W. On się nazywał... Galacticraft, przypomniało mi się. <laughs> Galacticraft się nazywał ten mod. I ogólnie był modem dość fajnym. Gdyż... Znaczy, był modem, jest modem dość fajnym. Bo w sumie... Um, Jezu, zapomniałem, straciłem całkowicie wątek. Mnie, mnie wszystko rozprasza dzisiaj. To jest chyba za głośno. Tobie zostawię tak w sumie. Um, bo, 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 bo... Dlaczego skończyłem? Jezu, ja potrafię, nie potrafię się skupić. Jest dokładnie czwarta rano. Ja nie potrafię się skupić. What the fuck? Dobra, ogarnijmy taki sobie domek póki co. Nawet nie mam kilofa, Jezu, jak ja w ogóle zaczynałem, zacząłem tą serię, to jest w ogóle niepojęte. Ja nawet kilofa, nie mam siekierki żadnej, nic. W ogóle domek teraz z dupy jakiś buduję. <clears throat> A mówiłem o Galacticraft. Galacticraft ogólnie jest modem dość fajnym, bo buduje się rakietę, potem w, tam w galaktykę się leci i ogólnie jest fajny. Dobra, tak więc mamy, mamy dom. <laughs> Lol. Taki dom. Opy dom. Dom, dom. Do, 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 dom, dom. Um, nie wiem, może być może na dniach sobie po prostu, znaczy na dniach, podczas jak nie będę kręcił odcinków, pozbieram sobie drewno i tak dalej, po prostu w kolejnym odcinku dokończymy dom. Um, póki co, aha, on ma level dziewiąty, to nie, ja nie będę się z nim bił. <clears throat> Bo chciałem w sumie. Byłoby jakieś takie fajne urozmaicenie. O, postawiłem sobie jakiś w ogóle krzaczek w domu i, i dupa. Będzie serus tylko. Ech, no ale dobra. Um, tak więc możecie podsyłać swoje komentarze e, właśnie z, takim, z taką treścią, jak grać w te Pokemony. Seryjnie, naprawdę nie wiem. E, zobaczyłem tą serię u Remka, e, u Ryziego ogólnie i pomyślałem, że fajnie byłoby zainstalować tego moda do całej mojej tej kolekcji modów. Bo ogólnie miała być to seria bez, e, bez żadnych tam zbędnych jakichś modów.
A dlatego właśnie... O Jezu. Dlatego... No jest tak jak jest, tak. Um, bo miała być właśnie ta seria bez modów, bez jakiś Galactic Craft, miało być tylko jakieś takie bajery dodatkowe, ale jednak skusiłem się jeszcze na tego Pokemony. <clears throat> Jezu, naprawdę to się boję w ogóle przebywać. Co to jest? Doktor. To fajne, bo są takie modele trzy D, nie są one takie kwadratowe typowo. No ale dobra, ja to się znowu rozgaduję, a, a czas odcinek w sumie. Chociaż nie, jest piętnaście po dopiero, piętnaście minut minęło. Czemu ja to posadziłem tutaj? Dobra, to posadzę gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj, załóżmy. Bo fajnie byłoby, gdyby, gdybym miał tego więcej. Byłoby ultra kozak, w ogóle super. Nawet nie wiem, do czego to jest. Um, no ale dobra. Więc możemy coś jeszcze porobić w sumie, jakieś Pokemony połapać, pobić się z kimś. Tylko że znowu mój Bulbasaur ma level piąty. Tak, a tutaj chodzą levele osiemnaste i tak dalej. Więc gdzieś trudne będzie cokolwiek tutaj robić. Magika, w którym masz level siódmy i tak mnie pobijesz. Chociaż zobaczymy. Ta, ten Pokemon zaraz się utopi. <laughs> Tejkla masz, pół na ryj. Dostał. Yeah. Bitch slap dostał. <laughs> mm, splash bomb. Dostał. O, może go jeszcze podekspię tego Pokemona. Może nabiję mu level. Dawaj, bij się, Bulbasaur. Wiem, że możesz. Wygrasz. Dobrze. Dawaj, nakurwiaj go, nakurwiaj. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. O, pięćdziesiąt trzy expa. Level szósty, wszystko plus jeden. Hmm. Dobra, mam teraz Bulbasaura level szósty. Bitches. Chodź, Bulbasaur. Jezu. Trochę go laguje, szczerze mówiąc. Ja nie rozumiem, czemu to jest wszystko teraz robione na serwerach, jakby. No ale dobra. Um, fajnie byłoby coś zjeść. By the way. <gasps> Nie, on się ze mną bije. Nie, umrę. Nie, tu też szoka mi machnął na machę. Nie, jak ja to przeżyję. Seriously. Jestem paraliżowany w ogóle. Nie. Bulbasaur, nie rób tego. Nie, Marii, zamknij mordę. No i umarł.
Umarł. Tak po prostu umarł. Na jakim jestem? Normalu. Fuck. Umarł mi Bulbasaur już. Nawet nie zdążył jeszcze siódmego levela nabić. trzydziesty ósmy w ogóle, Jezu, jak ja sobie pomyślę, co będzie w tej serii, to mi ciarki przechodzą, seriously. Ja nie mogę umrzeć takim, tak, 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 tak teraz. Bez kitu. Sobie wykopię dziurkę taką. <laughs> Wykopię dziurkę. Żebym miał większy dostęp, lepszy. Wiecie, przez to może mi to wszystko tak bagować, bo tu są te um, shadery, których, których nie używam i nie wiem, jak je usunąć w sumie. Co to jest za Pokémon? Greg. A, to pewnie jakiś ten, tren, trener. No ale dobra, na razie podoba mi się. Bez kitu podoba mi się. Jest fajnie. Tylko o, Ekans tam jest, poznaję go. To, to gówno już poznaję. A ty czym ty jesteś? Metang w ogóle. Jezu, co to jest? Serio, ja połowę Pokémon tutaj nie, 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 nie ogarniam. I, U, T, R. Czekajcie, jeszcze kombinację klawiszy muszę poznać. Um, Grave, co to jest grave? Nie wiem, niech to będzie na tyldzie. Backslash. O, no i teraz jest git. Dobra, co my tu mamy? Które mody są z Pokemonów jakby? Machiny też. Niech pokażę. Meteorik. O, tu są. Do czego to jest właśnie? Bo są różne kolory tego. Bo. Ale jak to ogarnąć? Z trzech Irona robi się Iron Disc. No i co? I to jest Iron Base już. Trading Machine Holder, right? Trading Machine, Control Panel, Monitor, Trade Machine, Anvil. Okay. Um, new running shoes, old running shoes, <laughs> leather boots. Aha, i to mi daje speeda.
Old Root to jest do łowienia ryb ogólnie. Pamiętam to jeszcze z gry samej. Firestone, Waterstone. To jest do upgrade'owania Pokemonów, do ewolucji chyba ich. Thunderstone Shard, Firestone Shard, Rare Candy. Golden Apple, Sugar i... Sugar. Sugar, Glowstone Dust. Skąd ja Glowstone'a to wezmę? Goddammit. Bloxera. Nie, to już są tego. Healer. Skąd się bierze aluminium? Redstone. Fossil Machine Top. Machine Base. Jezu. No naprawdę. Potion. Aha, to jest zwykły potion. I fajnie byłoby mieć Rare Candy. Rare Candy. Tak pamiętam, z Pokémon to dawało chyba level upa od razu. Bezpośredniego. I to się będę zawsze ustawiał na koniec Pokémonów, tam na, czy na koniec, na końcowe te etapy. Żeby po prostu nie musieć, jak wiecie, z godzinę expić, tylko po prostu machnąć im raz, a dobrze. Hehehe. No ale dobra, to zaraz padnę w ogóle. Też, też fajna faza, nie? O, level piąty. To traf w niego. Nidoran, chodź tu. Jak się chowa, piercikany. Tejkla. Masz Tejkla na ryj. O, dostał Tejkla. Soj, w ogóle fajny Pokémon, naprawdę, podoba mi się. Dawaj, no, mordę mu, w mordę, no. Ugryź go. Ale bez kitu, jaki on mi dev zadał. Dawaj, dawaj. Dawaj. Jeszcze raz go w ryj machniesz i on zginie. O, Lexida mam. Fajne. Ósmy level. <gasps> Tak od razu ewoluował ósmy level. O P shit. Fajne, podoba mi się, naprawdę. No dobra, to chyba byłoby, to chyba byłby koniec tego odcinka, tak, tak w ogóle. Um, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Tak więc na razie. Bye bye.